Witajcie kochani, witam serdecznie w miesięcznym horoskopie na grudzień, kochani. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi i życzę Wam z serduszka, kochani, spełnienia. Życzę Wam balansu, równowagi. Życzę dobrego zdrowia nam wszystkim. Życzę nam, żebyśmy potrafili jasno i klarownie spojrzeć na te sytuacje, które są istotne, czy były, wydarzyły się. Życzę nam, żeby ta iskierka olśnienia tutaj wskazała nam właściwy kierunek podejścia, myślenia, działania. Życzę nam, żebyśmy potrafili zostawić stare wzorce postępowania, działania za sobą i żebyśmy potrafili wprowadzić nowe wzorce do naszego życia z odwagą, z wiarą, z siłą. Życzę nam, kochani, ciepła w tym czasie. Życzę nam, żebyśmy potrafili żyć i funkcjonować z miłością i ze współczuciem dla siebie i też dla innych. I życzę nam, żeby był przy każdym z nas ktoś, kto ciepło o nas myśli. Życzę nam, żebyśmy mieli kogoś takiego i żebyśmy potrafili sobie na to zasłużyć, jakby nie było, prawda? Swoimi decyzjami, swoim działaniem, swoim zachowaniem. Tak, życzę nam ciepłego miesiąca grudnia, tak w serduszku, bo na zewnątrz pewnie będzie mroźno. Okej, takie życzenia, kochani, zauważyłam, że każdy znak otrzymuje inne, także to jest też ciekawe. Też ciekawe, dobra. O, wow! To jest absolutnie niesamowite. Integracja, zobaczcie, zintegrowanie. Pozwól sobie na to, żeby odpuścić pewne kwestie, pewne rzeczy i pozwól sobie na to, żeby przyjąć prawdę taką, jaką jest. Pozwól sobie na to, żeby zobaczyć prawdę, ale żeby właśnie połączyć te energie, które są do połączenia w tobie. Zintegrować te energie, które są do zintegrowania. Tak. Och, ale pięknie. Czuję tutaj ten symbol kwiatu życia, który rozwija się, ponieważ dwie przeciwległe energie zostały połączone w całość. I tego będziemy szukać, tego będziemy doświadczać w grudniu.
Bardzo ciekawe. <clears throat> Druga energia. Pojawia nam się energia trójki mieczy. Ogromny smutek, który z czasem zostanie uleczony. Przeszłość pozostaw za sobą. Rozwój osobisty dzięki wyzwaniom i przeszkodom. Uzdrowienie nieporozumień. Pomaganie ludziom w potrzebie. I mamy trzynastkę tu i Archanioł Azrael się pokazuje. Archanioł przemiany, archanioł transformacji, archanioł transmutacji, archanioł tranzytu, przejścia. Tak. Uwalniamy tu pewne kwestie, które gdzieś blokowały energię w nas. Ból, cierpienie, rany stare, prawda, niezabliźnione kwestie. Albo trochę zabliźnione, ale tam gdzieś przywalone czasem i gdzieś zapomnieliśmy o tym, a to nam się pewne rzeczy będą pokazywać, żeby móc to uleczyć, uzdrowić, uwolnić. No dobra, zobaczmy dalej. Runa dla wagi. Aha, tak ze spodu biorę. O, dwie, kochani, mamy. Wow. Ulala, że tak powiem. <laughs> Mamy fechu i mamy echwas. No ktoś tu się zakocha, ale to tak, że po prostu ulala, że tak powiem. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Ja czuję, że tu ktoś już jest tak zakochany, że nie jest w stanie przestać myśleć o kimś. Może to ty, może to twoja osoba w stosunku do ciebie. Będzie nam się to pokazywać w tym czasie. No dobrze, w takim razie zobaczmy co więcej. I tu będziemy jeszcze wracać do tego tematu, do tych kart. Trójka tutaj nam się pojawia i trzynastka, prawda? Trójka, no to jest obszar serca, więc te uczucia, emocje, empatia, uzdrawianie, uleczanie tego emocjonalnego obszaru u siebie i pomaganie uzdrawiania u innych. Poprzez miłość właśnie, tą czystą miłość. Bo tak działa ten Archanioł Azrael. Tak, no dobrze, no dobrze, no dobrze, no dobrze. Kochani, to co powraca teraz z przeszłości, ewentualnie dla kogoś to co nowego się pojawia w grudniu dla wagi. Trzy, zobaczcie, znowu trójka. Trzy pentakle, czyli współpraca, cztery miecze, pięć pentakli. Tak, czyli powraca tutaj temat jakiejś współpracy, która nie wyszła, nie udała się.
I przyszło za to odchorować. I teraz pytanie, co to było dla ciebie? Oczywiście może chodzić o pracę, może chodzić o współpracę taką bardziej prywatną. Ktoś tutaj chciał coś zrobić, natomiast coś tu się nie udało, coś tu nie wyszło. Coś tutaj nie poszło tak jak trzeba. Gdzieś jakieś straty tutaj czuję. No, różne rzeczy. Może jakieś inwestycje też. I w każdym razie ten temat wraca. Wiesz, na takiej zasadzie. W grudniu wraca ten temat. No dobrze, zobaczmy dalej. Zobaczmy dalej. Prywatne sprawy. Nic się nie pokazuje, czyli coś tu jeszcze muszę dodać. Tak, wraca jeszcze temat jakiejś współpracy, gdzie nie było właściwego wyliczenia waluacji jakby i ktoś może wraca do ciebie, albo ty chcesz wrócić do kogoś. Jakieś tutaj wyjaśnienia, jakieś tutaj kwestie, ktoś chce się porozumieć. Zobaczcie, tu są 3 miecze, a tu są 4. Czyli wraca temat chęci dogadania się, porozumienia się. Chodzić może o różne rzeczy związane z energią, z pieniędzmi, może też jakieś takie sprawy, wiecie, urzędowe, sądowe, poważne też czuję sprawy. <clears throat> Dobra. Obszar prywatny, mamy słoneczko, piątka mieczy. Mamy, co to mamy? Pustelnika. Obszar pozaprywatnym. Dziewiątka kielichów, czyli tu ładnie. Co dalej? Mamy rycerza buław i mamy króla pentakli. No tu ładnie to wygląda w tym obszarze biznesowym, zarabianie i tak dalej. Rada teraz dla wagi do obu obszarów, do całości na grudzień. Rada. O, czekajcie, tak. 3 buławy. Tak. I sąd ostateczny, czyli takie przebudzenie. Czy widzicie to tu jeszcze? Może przesunę troszkę. Dobrze. Ok, zobaczmy od razu w takim razie, co odchodzi do przeszłości już. 7 kielichów. Ok.
Paź buław. I wieża. Coś tutaj się wydarzyło. Powiedziałabym, a miało być tak pięknie i nagle był jakiś dzwon dosłownie, jakby komuś tak, wiecie jak to czasem, prawda? Zupełnie czego innego oczekujemy, a tu nagle coś się innego dzieje w zupełnie innym kierunku. Tak. Jednocześnie ta sytuacja wniosła dużo nowej informacji, dużo prawdy, jakąś potrzebę nową, no i właśnie potrzebę tego zintegrowania. No dobra, okej. Jakieś takie to tutaj hipnotyzujące jest bardzo wydarzenie. Okej. Co nadchodzi? Rydwan, rycerz pentakli i arcykapłan. Okej. Powiedziałabym, wsłuchaj się w ciszę w tym czasie. Wsłuchaj się w to, co ci dusza próbuje przekazać, twoja podświadomość, co ci próbuje przekazać. Mam takie poczucie, że nie odbierasz wiadomości, które są ci wysyłane. Na pewno nie odbierasz z poziomu podświadomości. Tak, o dokładnie, to jest niesamowite. Mówią mi, odwróć tarota, dwa miecze. Zobaczcie. Ktoś tu mówi, że nie chce słyszeć, nie chce wiedzieć. Zablokowane całkowicie impas. Całkowicie impas. Spokojnie, przyjdzie przewartościowanie, przyjdzie zmiana, dwunastka, czyli cały grudzień tutaj jakby jest na to. Dobra, to ja wezmę nam tą dwunastkę, bo mega to czuję. Czyli 12 to też jest 3, zobaczcie. 1, 2, 3, prawda? Tak, grudzień przynosi przewartościowanie i inne sposoby myślenia, postrzegania pewnych kwestii, pewnych rzeczy. Nowe energie się pojawiają, nowe możliwości, nowe relacje, także możliwość wejścia w nową relację oczywiście. Pojawiają się nowe okazje, pojawiają się nowe możliwości, bo mamy fechu, prawda? Ale jednocześnie także pojawia się temat, no właśnie, tego kogoś, kto tu przychodzi i coś proponuje, coś oferuje, czyli też w prywatnych sprawach. Z tej energii Ehwaz, prawda?
I zobaczcie, tą 19 mamy dwa razy, jako słońce i tu też jest ta 19 jako Ehwaz. No i tutaj jako Ehwaz to jest wiadome. Partnerstwo, współpraca, praca zespołowa, praca w dwójce jakby, harmonijna współpraca i to się tu pojawia, ale widać, że coś tu nie wyszło. Może z kimś nie wyszło, może tu szukasz nowej osoby jakby do współpracy. Dużo tutaj rzeczy czuję, które... Zobacz, 3, 4, 5, teraz to dostrzegłam, niesamowite. 3, 4, 5, a tu jest 1, 2, 3. Czyli sekwencja wzrastająca, czyli jest tutaj możliwość, żeby poprawić sytuację bez względu na to, jak beznadziejna wydaje ci się w tym momencie. Albo będzie ci się wydawać, prawda? I tu jeszcze zobaczcie, tu jest 12, a tu jest 13. Gdzie nie popatrzę, to widzę tutaj, o zobaczcie, 99. Niesamowite. Tak. Tak. Mhm. No dobrze, no dobrze. Oczywiście tak, z takich ziemskich codzienności, słuchajcie, czas na miłość się pojawia, czyli ktoś tutaj przychodzi, natomiast no nie widać, żeby waga była gotowa na tą relację, absolutnie, z różnych względów. Może masz relację, związek obecnie, może nie masz gotowości na relację, może masz bardziej gotowość na bycie samemu, prawda? Może masz gotowość na to, by przepracować pewne rzeczy, albo może zajmujesz się biznesem, może się zajmujesz karierą czy edukacją, rozwijasz się, prawda? Jakby nie bierzesz może do końca pod uwagę czegoś takiego w tym momencie, z takich czy innych względów. Może wracać ktoś z przeszłości, ale jak nawet wróci, to i tak będzie robić z siebie ofiarę. Więc no nie widzę tutaj jakichś pozytywów wielkich dla wracaczy z twojej strony. Natomiast widzisz, czasem trzeba taką kropeczkę nad i sobie postawić, prawda? W jakiejś relacji. Czyli całkiem możliwe, że będziesz tą kropeczkę nad i tu stawiać w zakończeniu jakiejś relacji, w takim znaczeniu. Tak, prywatne sprawy zdecydowanie sprawią, że będziesz mieć poczucie pobyć samemu, poddać coś refleksji, prawda? Może pójść gdzieś na spacer, pomyśleć, poukładać sobie w ciszy, w spokoju, prawda, pewne rzeczy. Uważaj, żeby nie wchodzić tutaj w konflikt z kimś, kto tak naprawdę jedynego, czego pragnie, to konfliktu. Czyli ten ktoś nie chce się dogadywać, ten ktoś nie chce się układać, ten ktoś nie chce spokoju i balansu, ten ktoś po prostu uwielbia chaos i konflikt. I widzisz, najgorsze dla takiej osoby jest, kiedy po prostu zignorujesz to, co ten ktoś mówi, zaczepki jakieś, czy Kiedy ten ktoś nie wywoła twojej reakcji, negatywnej reakcji. To jest najgorsze u tego kogoś, bo wtedy taki ktoś nie ma jakby tego zwrotu od ciebie energetycznego, prawda? Więc pozwól sobie na to, by w spokojny sposób, z balansem, z równowagą podchodzić do pewnych osób, szczególnie tych, które masz świadomość, że, tak jak powiedziałam, lubią wprowadzać chaos, zamieszanie i w ogóle nie chodzi temu komuś o dogadanie się czy porozumienie, tylko właśnie o ten chaos i żeby go tworzyć dalej. Dużo się wydarzyło we wcześniejszym czasie, dużo się dzieje dalej i generalnie będzie się trzeba mocno zaangażować. Na przykład jeżeli chodzi tutaj o osoby, które nie potrafiły dokonać tu wyboru we wcześniejszym czasie, może to być listopad, koniec miesiąca, wcześniejsze miesiące nawet, to ja tu czuję, że koniec miesiąca albo w ogóle listopad, może wcześniejszy miesiąc przyniósł jakieś przebudzenie potężne. Potężne przebudzenie. Później przewartościowanie zaczyna następować, prawda? I takie spojrzenie na wszystko z innej perspektywy, z innej strony. Uwolnienie się też od bycia ofiarą, ja czuję. Ktoś tu bardzo patrzył na siebie jak na ofiarę. Długo, długo tak ktoś tu patrzył na siebie. A tu następuje inne, jakby ta osoba zyskiwała nową perspektywę, której wcześniej nie było. Tak, uważaj, żeby nie przeinwestuj. O, tak powiem. Nie przeinwestuj ani uczuć, emocji, czyli uważaj, gdzie emocje, uczucia swoje, prawda, komu ofiarowujesz i gdzie przysyłasz. Tak. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, tutaj powinno być dobrze. Tutaj widać jakieś działania, jakieś możliwości, ale bądź jak król pentakli. Król pentakli nigdy nie wyda więcej niż wie, że może. Zawsze ma zabezpieczenie, jest rozsądny, praktyczny, czyli tak tutaj trzeba podchodzić, prawda? Rada to są trzy buławy i sąd ostateczny, czyli pozwól sobie na to, by zobaczyć nowe możliwości, by wyruszyć w nowym kierunku, by otworzyć się na nowe horyzonty. Następuje to jakieś potężne przebudzenie także, które wnosi ulgę i pomaga ci skierować się jakby w nową stronę, czyli jakby wchodzisz na inną ścieżkę. Coś tu zakańczasz, wchodzisz na nową ścieżkę. Ten następny czas, koniec grudnia i następne miesiące nawet bym powiedziała tutaj dla wielu, to jest taka trochę jazda bez trzymanki.
Dużo chaosu, który będziesz porządkować, ale powolutku to rób, na spokojnie. Tutaj musisz mieć dużo cierpliwości, koncentracji, uziemienia i czuję, że sobie poradzisz z tym. Dużo zmian tu następuje, także czuję, że zmieniasz stare wzorce na nowe wzorce. No i oczywiście później przechodzisz od teorii do praktyki. To jest super ważne, żeby właśnie pozwolić sobie na przejście od teorii do praktyki. Grudzień, styczeń dla kogoś to jest tutaj propozycja wejścia na wyższy poziom zawodowy, może jakiś awans, może inne stanowisko, może inna praca, może wyższa pensja, co by nie było. W każdym razie, jeżeli jest to dla Ciebie rozwijające, jeżeli jest to dla Ciebie wzrost, to ja czuję, że warto to rozważyć, ale jedynie wtedy, bo jeżeli to są tylko pieniądze, no to dobrze się zastanów, czy to kalkuluje się Tobie jakby w pełni, no to patrząc, prawda? Tak. W jakichś relacjach jest albo kłótnia, albo cisza. Tak. No i tutaj też następuje jakieś olśnienie. Ogólnie powiedziałabym, kochani, grudzień dla wagi to jest seria przebudzeń, olśnień, takich aha momentów. To tak jakby co chwilę widzieć jasno i klarownie, jakby ta wieża wielokrotnie, prawda, wnosiła tą nową wiedzę, informację, wiadomość, świadomość. Seria przebudzeń. Wisielec pokazuje, że tu trzeba by usiąść, pomedytować i pozwolić sobie na inną perspektywę. I no właśnie, no właśnie. Tak, czuję, że ktoś tutaj szuka w niewłaściwym miejscu. To tak jakby ktoś wszedł do sklepu spożywczego i chciał kupić jakieś stare książki, albo wszedł właśnie do jakiejś księgarni i chciał kupić kilo sera. Pamiętacie kaczkę dziwaczkę? Prawda? No właśnie. Ktoś tutaj się pogubił. Czuję, że szukasz w niewłaściwych miejscach. Kiedy pozwolisz sobie na to, by zintegrować pewne obszary w tobie i odpuścić pewne oczekiwania i pozwolić sobie, żeby płynąć po prostu z informacją i pozwolić sobie na to, by informacja płynęła, bez upierania się, bez blokowania się właśnie, bez racji. Oj, ta racja to tak nam przeszkadza bardzo często i to ego, które się wymądrza i kłóci, i dyskutuje, prawda?
Kiedy sobie pozwolisz, żeby posłuchać z głębi tego, co do ciebie idzie, tych informacji, wiadomości, wówczas otrzymasz bardzo głębokie i bardzo niezwykłe wiadomości. Masz tu tyle kart dotyczących rozwoju, ale to takiego głębokiego. I tak naprawdę zapyta ktoś, jak głębokiego? Wszystko zależy od twojego zaangażowania. Jak głęboko jesteś się w stanie zaangażować tutaj? Na ile sobie pozwolisz na to, żeby się tu zaangażować. Czuję, że jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, ktoś tu może otrzymać jakieś może pochwałę, może jakiś dodatkowy bonusik, jakiś prezencik, co ucieszy ciebie zdecydowanie i da ci takie poczucie satysfakcji. Ktoś tu ma też duże poczucie spełnienia, bo się udały jakieś projekty podomykać, podokańczać pewne rzeczy. Więc tak, będziesz mieć zdecydowanie momenty szczęścia, spełnienia, szczególnie w obszarze pracy właśnie, szczególnie tutaj. Tak, w sprawach komunikacji prywatnej powiedziałabym, że tu trochę będzie szło jak po grudzie. Tak jak powiedziałam, albo kłótnia, albo cisza, albo nieporozumienia. Żeby tu się dogadać, to musicie sobie pozwolić na lekkie wyluzowanie i na to, żeby współpracować jako drużyna, bo tak długo jak będziecie postrzegać siebie nawzajem jako przeciwne jakby obozy, prawda, konkurencje, to tak długo się nie dogadacie. Z niczym, tak naprawdę. Więc tak, warto przemyśleć, poukładać sobie pewne kwestie. Generalnie bardzo dynamiczny czas, bardzo zmienny czas. Będzie taka zmienność w tobie, ale też wokół ciebie. Dużo pozytywnej energii oczywiście, kochani, żeby tu było to jasne. Dużo obfitości, dużo fajnych, przyjemnych uczuć, emocji, sytuacji, momentów. Ale to będzie przeplatane właśnie z takimi specyficznymi jakimiś zderzeniami, na przykład radykalnymi jakimiś kwestiami. Ktoś może radykalnie jakoś zareagować, radykalne decyzje będą podejmowane. Dużo się tu dzieje takich specyficznych też rzeczy. Zobaczmy minerał dla wagi. Powiedziałabym czas na podsumowanie tu dla kogoś, czas na refleksję, czas na spojrzenie prawdy prosto w oczy, ale do takiej czystej prawdy. Ta prawda będzie się tobie prezentować i pokazywać w rozmaitej formie. Poprzez sny, w świadomym czasie też, na różne sposoby czuję. O, jak cudnie. Labradoryt to jest minerał magiczny bardzo. Magiczny, alchemiczny, niezwykły, ma ogromne możliwości.
Transformacyjne, zobaczcie, ochronne, wspiera intuicję, ale przede wszystkim pomaga właśnie z tymi naszymi energiami karmicznymi z wcześniejszych wcieleń, z osobami, z którymi mamy coś z wcześniejszych wcieleń, to labradoryt bardzo pomaga właśnie zauważyć, dostrzec, może odebrać właściwe wiadomości, zadziałać we właściwy sposób. Także warto mieć labradoryt, żeby właśnie uwolnić te kwestie, które mają być uwolnione i żeby napełnić to wszystko nową energią, nową świadomością, inną niż kiedyś, prawda? Tak. Oj, dużo bym tu jeszcze mogła, kochani, bo czuję dużo. O, tu dla kogoś jeszcze, zobaczcie, dostrzegłam teraz czarny turmalin. To może wezmę nam dwie. To też jest ochrona oczywiście, zobaczcie, mamy ochrona dwa razy. Shielding tak zwany, czyli trzeba by jakieś tarcze takie energetyczne sobie założyć. No i black tourmaline, czyli czarny turmalin właśnie jest jak taki odkurzacz, który wyciąga negatywne energie i też bardzo mocno uziemia. Więc labradoryt i czarny turmalin, kochani, to jest połączenie potężne, bardzo magiczne, wnoszące potężną ochronę, potężną ochronę. Dobra, tyle, kochani. Zobaczmy jeszcze mini wybierz kartę na koniec. Mogłabym tu jeszcze mówić i mówić, dużo się będzie działo, ale kochani, to zobaczymy jeszcze w dwutygodniówkach na bieżąco, co nam tam będzie się pokazywało. Także obserwujcie kanał, kochani, bo cały czas będziemy mieć na bieżąco świeże informacje. Dobra. I teraz możesz zapytać o osobę, sytuację, o wydarzenie. Jak zawsze masz trzy możliwości. 1, 2, 3 dla wagi. Zaczynamy od jedyneczki. Tu mamy zdecydowane nie. Dlaczego tego chcesz dla siebie? Czuję, że idziesz w ogóle kompletnie w niewłaściwą ścieżkę. Jakby to jest jak ślepa ulica tu, gdzie idziesz. I dosłownie nie, to nie jest dla ciebie, to nie jest na teraz. Tu by trzeba coś naprawić, ja czuję, jedyneczko, coś tu się nie udało. Skup się najpierw na tym, żeby to naprawić, żeby tutaj to zmienić, żeby z tego wyjść. Z tego czegoś, co tu jest pokazane. Dobra, dwójka. <clears throat> Tu mamy tak i zielone światełko. Uważaj, żeby ciebie lęk przed porażką nie zatrzymały, dwójeczko. I żeby ciebie cisza nie zatrzymała. Jak wybierzesz ciszę zamiast odezwania się, no to się nie uda.
I trójka. Tutaj mamy po prostu, zobaczcie, jak to nie chce się dać podnieść. Mało prawdopodobne. Czuję, że tu inne rzeczy dla Ciebie są, trójeczko. Możliwe, dostępne, inne rzeczy idą do Ciebie. Czuję, że to już jest za Tobą, to już wybrzmiało się jakby w Twoim życiu. Pozwól sobie na to inne, na to nowe. Pozwól sobie na uwolnienie się od tamtego. I otwórz się na to nowe, co idzie do Ciebie. Tyle, kochani, dzisiaj, tyle mocno. Życzę nam jeszcze raz magicznego, niezwykłego, ciepłego, rodzinnego miesiąca grudnia. Tyle mocno, kochani. Pa, pa.